Proszę bardzo, pani minister.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Postaram się odpowiedzieć na większość pytań, które tutaj dzisiaj padły, nawiązując też do mojego wystąpienia na porannym posiedzeniu połączonych komisji. Są też pytania kierowane stricte do wnioskodawcy, czyli Ministerstwa Sprawiedliwości. Jest z nami pan minister Romanowski, więc jak domyślam się, udzieli odpowiedzi. Po pierwsze, chciałabym nawiązać do tego, co powiedziałam rano i co już wielokrotnie padało, i powtórzę to jeszcze raz. Ani Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej, ani rząd, wedle mojej dobrej wiedzy, mam nadzieję skutecznej, nie prowadzi żadnych działań i żadnego postępowania, które zmierza do wypowiedzenia konwencji. Jak państwo doskonale... Pani poseł, proszę mi pozwolić skończyć. Wniosek do Trybunału Konstytucyjnego, który tu był wielokrotnie przywoływany i który, jak wiadomo, złożył premier Mateusz Morawiecki, wynika z faktu, o czym również mówiłam na, na porannym posiedzeniu komisji, że każdy akt prawa, czy to krajowego, czy międzynarodowego, powinien zostać zbadany pod kątem, jeśli rodzi jakiekolwiek wątpliwości, powinien zostać zbadany pod kątem zgodności z ustawą zasadniczą, która jest najwyższym prawem Rzeczpospolitej Polskiej, pani poseł.
Bardzo proszę o niedyskutowanie z wypowiadającą swoją kwestię pani minister.
W związku z tym premier uznał, że taki wniosek należy skierować. Czekamy, aż zostanie uruchomiona procedura w Trybunale Konstytucyjnym i ten wniosek zostanie poddany analizie. To wszystko, co mam do powiedzenia po raz kolejny zresztą, szanowni państwo posłowie, jeśli chodzi o zakres prac związany z konwencją stambulską. Jeśli chodzi o pytanie pana posła Szłapki dotyczące wykrywalności przestępstw, ja jestem przekonana, że tutaj pan minister Romanowski będzie chciał zabrać głos, natomiast ja mogę tylko odpowiedzieć w imieniu danych, które posiada Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej. Mówimy o nie wzroście przestępstw, a raczej o wykrywalności tych przestępstw. Z danych, które zresztą były prezentowane, jeśli chodzi o sprawozdanie z wykonywania ustawy o zapobieganiu przemocy, tydzień temu toczyła się na ten temat debata w Senacie, wynika, że wzrosła, w istocie wzrosła wykrywalność tych przestępstw, to znaczy ilość powiadomień w ramach niebieskiej karty. Czego to dowodzi? Że po pierwsze większa ilość ofiar przemocy zgłasza ten, zgłasza ten proceder, a co za tym idzie, traktujemy to w kategoriach wzrostu zaufania dla organów, które prowadzą, czy to służb mundurowych, czy polityki państwa, która prowadzi szeroko pojętą politykę antyprzemocową. Jeśli chodzi o pytanie jednej z pań posłanek, tutaj odniosę się do wypowiedzi pani przedstawicielki, pani posłanki, przedstawicielki klubu Lewicy, to o ile dobrze sobie przypominam, pani poseł uczestniczyła w porannym posiedzeniu połączonych komisji. Jeśli nie, to przedstawicieli Lewicy zachęcam do odtworzenia tego posiedzenia. Zadziwia mnie, szczerze powiedziawszy, i zdumiewa stwierdzenie, że pełnomocnik rządu do spraw równego traktowania, czyli moja skromna osoba, ja rzekomo, bo tu takie stwierdzenie padło z ust pani poseł, nie wiem, co się dzieje w, w sprawach konwencji stambulskiej. No o ile sobie dobrze przypominam, a pamięć mnie chyba jeszcze nie zawodzi, to właśnie ja rano wspólnie z ministrem Wawrzykiem i z ministrem Romanowskim, odpowiadając na pytania parlamentarzystów, którzy wzięli udział w posiedzeniu komisji, odpowiadałam na te pytania i motywowałam, jakby tłumaczyłam, jak jest, jaka jest zasadność wniosku i zastrzeżeń, które Polska, które Polska składa w takiej formule, w jakiej one zostały złożone, a więc jak państwo wiecie, dwa zostają nieco zmienione, jedno podtrzymane, jedno wycofane. Więc no, zachęcam jednak do odsłuchania ze zrozumieniem posiedzenia komisji, to będziecie państwo wiedzieć, jakie jest stanowisko rządu, jaka jest zasadność przedłożenia tych zastrzeżeń i jakie jest również stanowisko w tej sprawie, a raczej wiedza, bo do tego się pani poseł wypowiedź odnosiła, pełnomocnika rządu do e, spraw równego traktowania. Jeśli chodzi o politykę rządu, bo takie też pytanie padło e, dotyczące właśnie procedury niebieskiej karty, to ja tylko, i tutaj jedna z pań posłanek odwołała się do, do opinii Grevio, to ja przypominam, że miesiąc czy półtora miesiąca temu gościliśmy Komitet Ekspertów Grevio, który bardzo pozytywnie właśnie odniósł się, pokazuje, panie marszałku, czy ja mogę dokończyć wypowiedź? Dziękuję bardzo. Bardzo pozytywnie odniósł się do procedury niebieskiej karty, który jest podawany właśnie przez przedstawicieli Grevio i nie tylko przez Unię Europejską jako wzorcowy przykład rozwiązań, które zresztą zostały wdrożone już, jak państwo wiecie, wiele lat temu. Jeśli chodzi o pytanie, tutaj trochę wejdę w kompetencje ministra Romanowskiego, ale chciałabym się odnieść do tego, jeśli chodzi o pytanie dotyczące tego, jakie rząd podejmuje działania, żeby zabezpieczyć szczególnie w okresie kowida ofiary przemocy, to ja przypomnę państwu, że niedawno przeprocedowaliśmy w polskim parlamencie ustawę autorstwa ministra sprawiedliwości, która w sposób natychmiastowy i skuteczny, nie procedurami sądowymi, o jakich mówi konwencja stambulska, tylko procedurą szybkiej reakcji służb, w tym wypadku służb policji, wprowadza właśnie, ustawa wprowadziła zapisy natychmiastowej izolacji i wykluczenia z gospodarstwa domowego, z mieszkania, w którym przebywa ofiara, sprawcy tej przemocy. Więc to jest ewidentny przykład, panie i panowie posłanki, na to, jak rząd reaguje także w kontekście sytuacji epidemicznej, z jaką mamy do czynienia od kilku miesięcy, na nowelizację przepisów dotyczących dotyczących przemocy. Jeśli chodzi o artykuł pięćdziesiąt pięć, bo do tego też państwo tutaj się odnosiliście, no to ja zadam pytanie retoryczne, bo ja już mówiłam o tym na komisji, ale powiem też, że Polska nie jest jedynym krajem. Wymieniałam kilka krajów. Szwajcaria, Północna Macedonia, Finlandia, Rumunia, Słowenia. To są kraje, które ratyfikując konwencję złożyły zastrzeżenia do artykułu pięćdziesiąt pięć wynikające z niczego innego, a właśnie z tego, że taki jest kształt prawa i artykułu dwieście siedemnaście dotycz-, doty-, dotyczącego nietykalności cielesnej. Chciałabym zadać pytanie retoryczne, bo tu też było to podnoszone przez...
Pani minister, jeśli pani pozwoli, to od, od zadawania pytań na tej sali są posłowie właśnie do pani, więc jak pani ma ochotę zadawać pytania retoryczne, to pozwoli pani, że przekażę teraz głos oczekującemu na swoją wypowiedź panu ministrowi Romanowskiemu.
Ostatnie zdanie, panie. Dobrze. Czy ja mogę jedno zdanie dokończyć, panie marszałku?
Proszę, jedno zdanie, tak jest.
Dobrze, dziękuję za, za, yy, dziękuję za przypomnienie. W takim razie stwierdzę na, pod koniec swojej wypowiedzi tylko tyle, że chciałabym zwrócić uwagę państwa posłów, przedstawicieli Koalicji Obywatelskiej, że w momencie, kiedy konwencja stambulska była ratyfikowana, a więc dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku, to państwa ekipa rządziła, rząd Platformy Obywatelskiej i P S L-u. To państwa ekipa złożyła zastrzeżenia, w tym do artykułu pięćdziesiąt pięć wynikające z brzmienia artykułu dwieście siedemnaście i ministrem wtedy był pan Cezary Grabarczyk, a po nim pan Borys Budka. Zatem rząd Prawa i Sprawiedliwości, rząd Zjednoczonej Prawicy w ślad za tym, jaki jest obecnie obowiązujący kształt artykułu dwieście siedemnaście, jedynie to zastrzeżenie podtrzymał. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.